Jak skalować i wyprowadzić biznes SaaS lub aplikacje na rynek zagraniczny. Praktyczne wskazówki od prawnika. W dzisiejszym globalnym środowisku biznesowym rozwijanie się za granicą stało się poniekąd nieuniknioną częścią strategii rozwoju wielu firm technologicznych, w tym również firm działających w branży oprogramowania jako usługi, czyli SaaS-owych, w ramach aplikacji czy jakichś aplikacji mobilnych. Jednakże taka ekspansja zagraniczna może wiązać się z wieloma wyzwaniami, w szczególności z perspektywy prawnej, no bo odsłuchujesz oczywiście podcastu prawnika, więc okiem prawnika. <laughs> Dzisiaj w tym podcaście omówię dla Ciebie kluczowe kwestie, o których musisz pamiętać, myśląc o tym, aby wyprowadzić swój rynek na rynki międzynarodowe, na rynki zagraniczne. Oczywiście, tak jak wspomniałem, z mojej perspektywy, z perspektywy prawnika. W opisie do tego odcinka znajdziesz także kilka dodatkowych linków, które mogą pomóc Ci legalnie wprowadzić aplikację na rynek zagraniczny. Także zachęcam do zajrzenia do opisu do tego odcinka. A na koniec, jak zawsze, otrzymasz ode mnie podsumowanie. No i teraz czas się przedstawić. Jeżeli chcesz, to <laughs> przewiń o 15-20 sekund, jeżeli nie jesteś tutaj pierwszy raz ze mną. Natomiast jeżeli jesteś pierwszy raz, no to warto, żebyśmy się po prostu poznali. Cześć, ja nazywam się Arkadiusz Szczudło, jestem adwokatem i partnerem zarządzającym, czyli takim CEO w naszej kancelarii Creativa Legal. Naszym celem, misją jest to, żebyśmy przekraczali granice takich nowoczesnych usług prawnych, ponieważ jesteśmy nie tylko nowocześni, ale jesteśmy także, mówiąc wprost, takim twoim życzliwym kolegą z branży, który słucha i rozumie twoje biznesowe zmagania. Daje to po prostu pewność naszym klientom, że dostarczane rozwiązania prawne będą nie tylko zrozumiałe, napisane jasnym, prostym językiem i tak dalej, ale także po prostu idealnie dopasowane do ich rzeczywistych potrzeb i celów biznesowych. Jesteśmy transparentną kancelarią, która wspiera branżę technologiczną, e-commerce i branżę marketingową. A jeszcze bardziej w uproszczeniu, no to prowadzimy po prostu różnego rodzaju wdrożenia prawne sklepów internetowych, aplikacji SaaS-owych, mobilnych, webowych, platform online i innych. Analizujemy także biznesy naszych klientów pod kątem legalności i pomagamy w ekspansji zagranicznej, jeżeli jest taka potrzeba. Jeżeli będziesz chciał lub chciała, abym poruszył jakiś konkretny temat, to napisz do mnie. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie do tego odcinka. Okej, to zaczynajmy.
Woo! Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest.
I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher.
Zacznijmy od pozytywów, czyli jakie są w ogóle zalety takiej ekspansji zagranicznej. Wskażę Ci kilka takich zalet z mojej perspektywy, które mogą być istotne dla Ciebie, żeby Cię przekonać do takiej ekspansji. Ale oczywiście pamiętaj, decyzja na koniec dnia należy do Ciebie. <laughs> Pierwsza kwestia, no to jest dosyć oczywista oczywistość, ale warto sobie o tym powiedzieć, to po prostu zwiększenie zasięgu, no bo otwieramy się na kolejne rynki, otwieramy drzwi do nowych rynków, nowych klientów za granicą. Dzięki temu Twoja firma może osiągnąć większą liczbę użytkowników i w dalszej kolejności zwiększyć swoje przychody. Kolejna kwestia to dywersyfikacja ryzyka, no bo w razie spowolnienia na jakimś rynku Twoja firma może prosperować dalej z sukcesami na innych rynkach. Kolejna kwestia to dostęp do nowych talentów i technologii. Sama ekspansja może umożliwić Twojej firmie dostęp do nowych źródeł talentów, zarówno w zakresie technicznym, technologicznym, jak i po prostu biznesowym. I to może dalej przyspieszyć rozwój i innowacje Twojej aplikacji. Efekt skali to też bardzo fajny pozytyw, bo zwiększenie liczby użytkowników i samych klientów może przynieść korzyść związaną z efektem skali, co dalej może prowadzić do obniżenia kosztów i zwiększenia Twojej rentowności. Jeżeli mówimy o rynkach zagranicznych dodatkowo, oprócz oczywiście rynku polskiego, no to również jest kwestia nowych źródeł dochodów. Kolejna kwestia, trochę plus, trochę minus, mówiąc szczerze, to po prostu wielokulturowość i dywersyfikacja produktów. Działalność na międzynarodowym rynku może wymagać dostosowania produktów do różnych kultur i rynków, a to z kolei może prowadzić do rozwoju różnorodnych produktów i usług. Oczywiście sama wielokulturowość i problem dotarcia do tych rynków, no to jest oczywiście może nie tyle minus, ale jest to na pewno kwestia do rozważenia. I ostatni taki pozytyw, dlaczego warto wychodzić na rynki zagraniczne, no to jest to dodatkowa wartość dla inwestorów na pewno, bo sukces w takiej międzynarodowej ekspansji może przyczynić się do zwiększenia wartości firmy i zainteresowania inwestorów. Nie tylko takich inwestorów z Polski, ale również z zagranicy. I aby skorzystać z tych zalet, no to Twoja firma, Twoja działalność musi być przygotowana na rozwiązanie licznych wyzwań, w tym wyzwań prawnych związanych z taką ekspansją zagraniczną. Dlatego ważne jest, aby dobrze rozważyć i zaplanować każdy krok tego procesu i skonsultować się z różnego rodzaju ekspertami.
No a jakie są ryzyka takiej ekspansji zagranicznej? No bo oczywiście wszystko nie może być po prostu piękne. <laughs> Są też pewnego rodzaju ryzyka. Takim ryzykiem są na pewno prawne regulacje, bo rozpoczęcie działalności w takim nowym kraju wiąże się z koniecznością dostosowania się do lokalnych przepisów prawnych i regulacji. Zmiany w przepisach dotyczących np. ochrony danych osobowych, czy własności intelektualnej, czy podatków mogą znacząco wpłynąć na funkcjonowanie później Twojej firmy. Kolejna kwestia, ryzyko to kultura i język. Te różnice kulturowe i językowe mogą prowadzić do problemów komunikacyjnych oraz błędów interpretacyjnych, mówiąc po prawniczemu. Może to wpłynąć potem na relacje z klientami, w najgorszym przypadku odciąć dostęp do klientów z danego rynku, czy osłabić po prostu zainteresowanie czy wizerunek Twojego produktu. Zależnie również od rynku, do którego chcesz uderzać za granicą, no to są ważne kwestie polityczne, czyli po prostu sytuacja polityczna w danym kraju, która może być niestabilna, nieprzewidywalna. Zmiany w rządzie, konflikty, czy jakieś zamieszki, strajki mogą wpłynąć na działalność Twojej firmy. Warto zbudować sobie zatem taką gruntowną wiedzę na temat danego rynku i jak ten rynek po prostu działa, również pod kątem politycznym. Kolejna kwestia to konkurencja. Po prostu nowy rynek, nowi konkurenci, których możesz nie znać jeszcze, także tutaj również warto to zweryfikować. Na pewno również jest istotna kwestia finansów, ponieważ ekspansja zagraniczna może wymagać znaczących nakładów finansowych na marketing, infrastrukturę techniczną, technologiczną i na samo zatrudnienie. Również jest kwestia cyberbezpieczeństwa, no bo działalność na rynku międzynarodowym po prostu zwiększa ryzyko ataków cybernetycznych i różnego rodzaju naruszeń bezpieczeństwa danych. I aby zminimalizować, po prostu minimalizować te ryzyka, no to firma powinna przeprowadzić dokładną analizę danego rynku docelowego, dostosować swoją strategię biznesową do lokalnych warunków, oczywiście również strategię prawną. Taki twórca aplikacji powinien po prostu, to co powiedziałem wcześniej, po prostu skonsultować się z ekspertami dodatkowo albo zrobić bardzo mocny research samodzielnie. I jak skalować taki biznes legalnie? Pierwsza rzecz to na pewno warto pozyskać wiedzę o lokalnych przepisach. Takim pierwszym i najważniejszym krokiem podczas ekspansji zagranicznej jest dokładne zrozumienie lokalnych przepisów prawnych w kraju docelowym. Przepisy związane z ochroną danych osobowych, prawem autorskim, podatkami, regulacje dotyczące działalności internetowej, tak ogólnie nazywając, mogą różnić się znacznie w różnych krajach, nawet jeżeli jesteśmy w ramach tej samej Unii Europejskiej czasami. Unia Europejska pod postacią RODO oraz wiele innych krajów wprowadziły przepisy dotyczące m.in. zbierania, przechowywania i przetwarzania danych osobowych. Przed ekspansją zagraniczną konieczne jest dostosowanie się do tych przepisów oraz zapewnienie, że Twoja aplikacja spełnia wymogi dotyczące ochrony danych osobowych. Stany Zjednoczone mają odrębne przepisy, Unia Europejska ma odrębne, inne kraje poza Unią również Może nie wszystkie, <laughs> mówiąc szczerze, ale większość gdzieś tam ma regulacje różnego rodzaju dotyczące przetwarzania danych osobowych względem swoich obywateli, więc warto zdecydowanie również gdzieś tam położyć nacisk na te kwestie. Kolejna rzecz to własność intelektualna. Upewnij się, że posiadasz odpowiednie prawa autorskie do swojego oprogramowania i aplikacji, czyli masz na przykład umowy z takim programistą, czy grafikiem, czy kimkolwiek, kto pomaga ci stworzyć tą aplikację. W niektórych krajach może być konieczna rejestracja znaku towarowego lub ochrona patentowa. Dodatkowo to, co możesz zrobić, to warto monitorować i chronić swoje prawa autorskie na tym nowym rynku. Pierwsza rzecz, żeby w razie czego nie skopiować <laughs> konkurencji i tym sposobem naruszysz cudze prawa, ale również żeby chronić się po prostu przed konkurencją i naruszeniami z ich strony. I podstawowa zasada to chroń markę, renomę swojej firmy, bo to może być twój strategiczny zasób, który może pozwolić ci później rozwinąć biznes za granicą i przełożyć się na konkretny zysk. I właśnie taki kolejny punkt, który warto wspomnieć, omówić, to ochrona marki na nowym rynku. Jednym ze sposobów na ochronę marki przed takim nieuprawnionym jej użyciem, bo chociażby dlatego, że znajdzie się potem w odpowiednich rejestrach, jest po prostu rejestracja Twojej marki, nazwy, działalności, aplikacji jako znak towarowy. Znak towarowy można zarejestrować na przykład na poziomie Unii Europejskiej w EUIPO, natomiast jeżeli mówimy o konkretnych krajach docelowych, to tam również możesz zarejestrować takie znaki towarowe. Na przykład w Polsce mamy Urząd Patentowy Rzeczpospolitej Polskiej. W innych krajach będą podobne instytucje. I poza ochroną Twojej marki na nowym rynku jest kilka innych powodów, dla których warto rozważyć rejestrację znaku towarowego. Pierwsza rzecz to takie budowanie globalnej rozpoznawalności, no bo zarejestrowany znak pomaga w budowaniu takiego pozytywnego wizerunku marki, który później może również przyciągać uwagę klientów czy jakichś inwestorów. Punkt drugi to zmniejszenie ryzyka prawnego. Zarejestrowanie znaku zabezpiecza przed zarzutami naruszenia praw autorskich czy podobieństwa do istniejących już znaków. Najczęściej przynajmniej. <laughs> No i znak towarowy to po prostu dodatkowa wartość dla ciebie. No bo posiadanie takiego zarejestrowanego znaku zwiększa wartość biznesową twojego przedsiębiorstwa w oczach potencjalnych inwestorów czy partnerów. To sygnał m.in., że dbasz po prostu o zabezpieczenie interesów twojej firmy. Kolejna krótka kwestia to podatki i koszt pozyskania klienta. No bo podatki, mówiąc szczerze, no jestem prawnikiem, tak, no to muszę o nich opowiedzieć, chociaż jednym zdaniem. Podatki są istotnym aspektem ekspansji zagranicznej. Musisz ustalić, jakie podatki i opłaty będą obowiązywać w nowym kraju, jakie ulgi podatkowe będą dostępne dla na przykład firm technologicznych, czy po prostu dla twojej firmy. Warto zadbać o sprawozdawczość finansową, rachunkowość zgodnie z lokalnymi przepisami, szczególnie jeżeli tam będziesz rejestrował swoją działalność gospodarczą, jakiś oddział albo po prostu główną działalność gospodarczą będziesz rejestrował w danym kraju. No wtedy polskie przepisy, przynajmniej w pewnej części, no nie będą ciebie obowiązywać. I taka ostatnia rzecz, na którą chcę zwrócić Twoją uwagę, to zarządzanie ryzykiem w procesie wyjścia poza Polskę. Ryzyka związane z ekspansją zagraniczną są nieuniknione, trzeba to sobie powiedzieć szczerze, ale można je mitygować, czyli po prostu minimalizować. No aby to zrobić, no to opracuj plan zarządzania ryzykiem, w ogóle wykryj, jakie mogą być ryzyka. Uwzględnij aspekty prawne, finansowe, operacyjne, organizacyjne, podatkowe itd. Wypracuj taką strategię, przegadaj ją z odpowiednimi ludźmi, zchallenge'uj ją na danym rynku. Pozwoli ci to później na szybką reakcję w przypadku nieoczekiwanych problemów, na przykład prawnych. I teraz podsumowując na koniec, punktem wyjścia do właściwego skalowania działalności powinien być wybór kraju docelowego oraz analiza dotyczących go czynników prawno-ekonomicznych. Określ także realną skalowalność Twojego biznesu na danym rynku. Kolejna kwestia to budowanie marki, branding. Pozwala to za granicą rozbijać się w kategorii tak zwanej global. Często może wymagać gdzieś tam rebrandingu, szczególnie jeżeli Twoja nazwa aplikacji jest na przykład w języku polskim, no to tutaj trzeba byłoby już pomyśleć o jakimś rebrandingu. Oraz pamiętaj o tym, że koniecznością jest ochrona posiadanej własności intelektualnej zgodnie z lokalnym prawem, opcja zarejestrowania znaku towarowego czy zastanowienie się nad opatentowaniem Twoich rozwiązań. Istotnym argumentem przy wyborze kraju docelowego, jeżeli jesteś na etapie, że jeszcze nie wiesz, jaki to będzie kraj dokładnie, albo zastanawiasz się nad kilkoma różnymi krajami docelowymi, no to na pewno istotny jest system podatkowy. Tak, to może być za danym rynkiem, może być przeciwko danemu rynkowi. Również warto na to zwrócić uwagę. No i kolejna kwestia. Na pewno masz lub planujesz mieć u siebie w swojej aplikacji regulamin korzystania z tej aplikacji. No to tutaj również warto na to zwrócić uwagę, że trzeba zapewnić odpowiednią dokumentację również na rynek docelowy. Zwróć uwagę tutaj na regulamin właśnie, ochronę danych osobowych, politykę prywatności i różnego rodzaju umowy zewnętrzne, jeżeli gdzieś tam je zawierasz z podmiotami z zagranicy. No i to tyle na dzisiaj. Jeżeli będziesz chciał lub chciała, żebym jakoś bardziej rozwinął ten temat, albo masz dodatkowe pytania, no to śmiało możesz się ze mną skontaktować. Znajdziesz mnie chyba we wszystkich social mediach. Możesz również wysłać do mnie maila lub skorzystać z naszego formularza kontaktowego. Wszelkie dane do mnie znajdziesz w opisie do tego odcinka. Zachęcam na koniec do pozostawienia oceny mojego podcastu w swojej aplikacji, na przykład na Spotify. Będę Ci za to bardzo, bardzo wdzięczny. Dzięki raz jeszcze za odsłuchanie tego nagrania w całości i do usłyszenia przy następnej okazji. Cześć!
Let's take this thing non-stop. It's time to go higher.